Poczekaj, kto to jest?
Atencjusz, który szuka, kurwa.
Kuba.
No halo, słucham, Kuba Ochmański.
Można wino też?
Nie, to nie jest Ochmański, on ściemnia i to jest ten gościu, co ci mówiłem, co szuka sensacji,
Można winko poprosić?
Ale ktoś tu gada, kurwa Jasiu, bo ja nie wiem,
kurwa.
No,
po co ty przychodzisz.
No gościu
gadać.
Bardzo potrzebuję winka.
szuka, to jest wysłannik Boro, to jest kur...
Powinien gadać, to ogarnie, no.
Bardzo,
To jest...
No kto to jest?
bardzo winka potrzebuję.
Powiedz.
To jest, to jest wysłannik Boro.
E, no Kuba.
To jest wysłannik Boro, kurwa, który chce mnie upokorzyć w
No Kuba, ale kto to jest, Jasiu?
E, no, dla Suchity.
internecie.
No dobra, tu jest inny panel, jak będzie twój panel, proszę, bo ja nie wiem, kto to jest.
Bardzo potrzebuję winka. Jedno winko,
Panelu.
No i...
proszę.
Pytanie do Lasika.
No jakie masz pytanie do Lasika?
Jakie pytanie do... Jasiu, kurwa, co ty, kurwa, dostałeś screeny, że ściemnia gościu, to po
Cicho tam, bo chcę
Winko!
chuj go, kurwa, promujesz.
posłuchać.
Po chuj go promujesz, kurwa.
Cicho, e!
Winko, proszę, winko.
Dobra, masz.
Razy dwa i cisza.
Bo przychodzisz bez jakiegoś planu, Jasiu.
Ty promujesz gościa, który chce się na mnie wybić, kurwa, wrzuca na mnie brudy, kurwa, podrabia screeny, kurwa.
Dobra, kapela, pal wrotę. Wypierdalaj stąd, kapela, kurwa.
O co tu chodzi w ogóle, ty?
Pytanie, no.
Poważne pytanie, kurwa, ten gościu będzie miał, kurwa, sprawę,
Dobra, niech gada cicho teraz, daj mu
To są, są
kurwa, za
powiedzieć.
poważne oskarżenia, no.
pomówienie i to takie... Co?
O wrzucanie pigułki gwu.
Tak, kurwa, kolejna afera, kurwa, zaczyna się. A co? Kto, kurwa, wrzucał pigułki? Ja czy, kurwa, kto inny? Nie będę tej osoby tutaj mówił, kto, kurwa.
Czy...
Nie będzie mnie pomawiał jakiś, kurwa, śmieć o takie rzeczy.
Ej, wy, wy się pozamykacie zaraz wszyscy sami.
No dobra, czyli ja rozumiem, że ty twierdzisz, że ja, e, Lasikowi ktoś wrzucił e, pigułkę.
Ty wiesz, jak tego uniknąć.
Nie, no, że Lasik komuś wrzucił.
Pokaż, kurwa, dowód! Pokaż, kurwa, dowód! Dowód pokaż.
Czarni zaraz tu wlecą.
Bo, kurwa, nigdy w życiu nie pozwoliłbym, żeby
No.
Ej, to są grube pomówienia, bez kitu.
drugiej osobie się na imprezie krzywda stała.
Znaczy nie wiem w sumie, czy to pomówienia, czy nie.
No, wiesz co to są, kurwa, za pomówienia, debilu?
Kapela, pokaż papier albo wypierdalaj, krótko.
Ty wiesz co to są, kurwa, za pomówienia?
No, to jest grube.
Chłopie, kurwa mać! Będziesz miał za to przejebane!
No dobra, w sumie tam, że Lasik był tam żony, to już nas nie interesuje.
Proponuję face to face.
Ma książę.
Bo mogę